Witam serdecznie, serdecznie witam. Miałem przed chwilą fajną nawet bitwę luwem na bagnie. Tylko wjechał mi AMX pod działo samobieżne. Tak się wiercił tam, że ja byłem pewien, że ja strzelam w działo samobieżne. A ten AMX tak momentalnie mi wjechał i go zniszczyłem. A miałem zniszczyć działo samobieżne. No cóż. Trochę kary mam, ale nie znowu tak dużo. Nikt nie jest niebieski, dobra. A tymczasem ja obiecałem bitwę ARL-em 44. I mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to filmiku nie wysyłam i próbuję kręcić następny. Mam nadzieję, że wyjdzie. To bitwa. Rzuciło dobrze. No już myślę, że mogę kręcić. Żeby było tak, że jeszcze się ładowało troszeczkę niby, ale ja przerwałem kręcenie filmiku na czas, żeby bitwa mi się załadowała, żebym nie miał odliczania skończonego, jak ja już będę w bitwie. Dobrze, ja sobie Caps Lock 0 jak zwykle włączam. To nie jest fun play, to jest to normalnie gram. Oczywiście na Himmelsdorfie to ja lubię jechać tam, ale tam nie pojadę, bo tam zawsze mam jakieś niespodzianki. Z tego względu, że jestem ciężkim czołgiem dosyć wolnym, pojadę tak jak Luwa.
Jazda!
Czyli tu. Jestem szybszy od Lówka, ale jestem również najmocniejszym czołgiem tutaj. Co prawda jestem czołgiem dosyć papierowym, żeby tylko coś ze mną pojechało, bo ja nie lubię sam. Działo mam mocne, rzeczywiście kosze, kurde, co chcę tutaj, co mi wyskoczy, to ja tutaj uszkadzam i dużo uszkadzam, ale niestety jak mnie coś szczeli, to ja też mogę dostać. No i my tutaj skauci już wyjechali, cudownie. No bo to można powiedzieć, że to są skauci dla mnie. Chociaż najsłabsze tiery to nie są. Działa samobieżne są, trzeba uważać. Chociaż na takiej mapie to działa samobieżne tutaj. To jest pomyłka, nie? No dobra, ja dalej nie jadę, bo ja nie jestem skautem. Czemu mi się tak przybliżył? Aha, bo ostatnio widocznie miałem w trybie snajperskim ustawione w taki sposób, że miałem blisko. A to zapamiętuję, bo mam ustawione ustawienia, żeby zapamiętywało ustawienia okienek i w ogóle. Tam jakiś PZ4, ale nie jest za domem. Staram się coś... Już do naszych strzelają. P34, tak? No, PZ38, nie wjeżdżaj mi tutaj tak. KW3 próbuje coś. KW3 jest twardszy, ma lepsze działo według mnie. Ode mnie. Ale ja spróbuję mu tutaj... Aha, jego tutaj nie ma. Ja myślałem, że tu jest.
O właśnie.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
Dobrze powiedziałem, o właśnie, bo akurat fraga zaliczyłem. Naprawdę, z tego ARL-a to tak wchodzi mięciutko do wszystkiego. Cudownie wchodzi z tego czołgu. Aha, tam ich nie ma. Dobra, jedziemy, przesunę się trochę dalej. Bo tu już mi coś wyjechało. Tyłem podjadę i spróbuję to walnąć. O, uciekł. No co za menda. Przestraszył się ARL-a. Będzie zwycięstwo, bardzo dobrze, bo chciałbym w końcu wysłać fajny filmik, chociaż nie wiem, czy coś dużo ubije, ale jedziemy, no. PZ czy nie wjeżdżaj mi. Prawie mi wjechał. Jeździ jak pijany. Skręca za szybko. Dobra, ja bazy nie zamierzam przejmować, ja to jadę tylko przez bazę. Podobnie chyba jak KW3, chyba to chcę coś uszczelić.
To musiał poczuć.
No, poczuł, 251. Zaraz mu, on we mnie nawet nie celuje, więc ja mu nawet nie uciekam. Zaraz dostanie następnego strzała.
Jest nasz!
Ładnie, ładnie, ładnie. Tylko tu mnie od tej strony zaczynają strzelać. Ale ja im zaraz pokażę. Tak, T34.
Niezły strzał!
Masz. Niech się działko w tym czasie ładuje, a ja go sobie strzelę.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, podoba mi się ta bitwa. Zresztą, kurczę, poprzednia też mi się bardzo podobała, bo Luwem ustrzeliłem, co prawda 4 czołgi, tylko jednego swojego miałem 2 fragi. Bo miałem działo samobieżne zabić, ale zabiłem niestety swojego sojusznika. No może zdążę przed KW, chociaż kurde, ja jestem też wolny. Jezu! PZ-38NA jakiś gówniany. O, tu nie ma przejazdu. Tu jest zakaz wjazdu. Znaczy za gruzowisko jakieś pieprzone. Dobra. Może KW3 sobie nie poradzi, ja mu pomogę. No, kurde, PZ-38NA jakieś gówniane mi tutaj. Ale no, nie, no ja teraz chętnie bym mu tak kurde przyszczelił, bo zatarasował mi przejazd i nie miałem okazji, no. Co za kurde nobek, no. Widział, że kurde ciężki czołg wjeżdża kurde do strzału. I mi stanął, no. Teraz to ja chętnie bym mu tak, kurczę... Tylko zdrowy rozsądek mówi, że nie.
Przejmowanie bazy. No dobra, to sobie przejmiemy bazę, bo już gościu stworzył, ucieka, boi się nas. Nie będziemy go niszczyć. Będzie łatwiej przejąć bazę. KW3 chyba ma zniszczony silnik albo coś. Bo się wlecze jak... A może to jest wolny po prostu czołg. No, no zdobędę trochę punktów za przejęcie bazy i będzie. O nie, jednak. Co to? Priest zniszczył T34. Doświadczenia jak na potrójne to tak średnio raczej. Chociaż nieźle. Zniszczyłem dwa czołgi, prawie na hita. Jednego tego T34 na dwa hity. Shermanik dostał, ale kiepsko, kiepsko w sumie, kurde. Nie podoba mi się, no co prawda dużo za amunicję nie zapłacę. Chociaż tu amunicja wcale droga nie jest. Zaraz zobaczę właśnie, ile amunicja. Ammunition! O, oznaka mistrzowska trzeciej klasy. Dobrze, nic specjalnego. Dostałem przedtem na lówę chyba taką. Tak. Lepiej dostałem wczoraj na T1 Cunningham. Znaczy dzisiaj to było dzisiaj po północy. No. No fajnie, kurczę, naprawa czołgu trochę mało, amunicja mało, w sumie 3000 odjąć i mam 19 tysięcy kredytów zarobione jak kiepska bitwa lowe, można powiedzieć. Doświadczenia fajnie wskoczyło, ale ja bardzo dużo potrzebuję jeszcze. W porównaniu do tego, co dostałem. Chociaż to nie jest tak bardzo znowu dużo. Jak na czołg. No. I tyle. Aha, no i pytanko. Popatrzcie sobie na czołgi w garażu. Tiger, Lube, ARL, T, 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 T1 Cunningham, Patton, T25, AT, M12, T50, kreska 2, czy tam myślnik 2, jak to woli. Albo T52 i IS-3. Czym zagrać? Pytanie jest od nowa. Nie liczą się odpowiedzi na poprzednie filmiki, bo mówiłem i pisałem, że pierwsza prośba się liczy. Kto pierwszy odpowie w tym... Właśnie, już mówię od razu w tym filmiku. Kto pierwszy da odpowiedź, czym mam zagrać, tym zagram na następnym filmiku, chyba że będzie jakiś fanoplay. A jakiś fanoplay może będzie jakimś śmiesznym czołgiem, czyli na przykład albo tym, albo tym. No bo na pewno nie tym, to jest śmieszny czołg, ale po prostu rozwalający swoją tragicznością. No przynajmniej jak nie jest ulepszony, no na razie on tutaj nie ma prawie nic, można powiedzieć, takiego specjalnego. Najważniejszych rzeczy nie ma, czyli wieżyczki i działa.
No. Czyli już powiedziałem, czym kto pierwszy napisze, czym mam zagrać, to zagram w następnym filmiku, a tymczasem muszę sobie pograć dużo luwę, żeby zarobić na ISA 4 i jeszcze zarobić jeszcze więcej luwę, żeby mieć na te rzeczy, co tu są, do ISA 4. I jeszcze sobie trochę chcę zarobić, bo może chcę sobie kupię, żeby stał po prostu, tylko był. Z załogą na 50% nie będę nim grał. KW zwykłego sobie kupię, bo nie wiadomo, kiedy wejdzie ten patch z ruskimi czołgami i będę miał slocik, chociaż tych slotów to ja już mam 14 niepotrzebnie nawet. No o, jak fajnie zrobili. Przynajmniej mi tutaj te sloty się nie kumulują, tylko piszę wolne miejsca 5. To jest dobre. No dobra. Dodatkowo jeszcze powiem, że jak będę miał wszystkie mody już, a jeszcze nie mam wszystkich, wszystkie, które mi pasują i odpowiadają, to wrzucę mały filmiczek z linkiem do wrzucenia. Na razie nie mam nawet damage panela, ja chciałbym polski nawet, jeśli by się dało. Celownik co prawda jest fajny, ikonki są podrabiane, znaczy nie, ikonki są tego samego gościa co celownik, dobry jest, dobre są. W sumie nawet zadowolony jestem, bo wyświetlają się nad czołgami, a wcześniej w poprzednim patchu nie dało się tego ustawić, żeby się wyświetlały nad czołgami, a teraz to jest po prostu już w ustawieniach czołgów domyślnie można to dać. I teraz mogą być wszystkie ikonki, prawdopodobnie wgram sobie ikonki nie druida, które jedyne były nad czołgami, a teraz wszystkie mogą być. Gram sobie ikonki Pox wersja 5, jeśli będzie dostępna. I one są dla mnie najładniejsze, najfajniejsze według mnie. Tylko Pox się obija, nawet nie zrobił trójki, a jeszcze piątka jest do zrobienia. Na razie Jimbo bardzo szybko zrobił najszybciej z wszystkich te rzeczy. No i ja sobie będę grał, filmik się będzie konwertował. Ja sobie będę grał, filmik będzie się wysyłał. A tymczasem obiad na mnie czeka. No. I kolega na Skype'ie czeka też, żebym do niego zadzwonił. No.